To znaczy główna baza matka była w Sztokholmie. Firma się nazywała TM System Gruppen i od 90 wydali po TM System Gruppen dwa pierwsze przeboje, jak się okazało, bo sprzedane po 100 tysięcy egzemplarzy. Mówię o roku 90. The Punisher i Spider-Man, Amazing Spider-Man. I zrobili tak zwaną rekrutację w 91 roku. Przyszło 90 osób, wybrali 4. Także wydawnictwo <laughs> składało się z 4 osób na początku 91 roku. Nie mieliśmy nic, nie mieliśmy faksu, telefonu. Wszystkie kopie, zresztą komiksy przychodziły ze Szwecji na kserokopiach i na kalkach się literowało i wysyłało się do Szwecji. Drukowane było w Hyvinkään w Helsinkach.
Jak to było z doborem tytułów na przełomie lat, prawda? I jak dobieraliście te serie i które przynosiły największe korzyści dla całego wydawnictwa?
Z tytułami na początku trzeba przede wszystkim powiedzieć, że TM Semic był częścią koncernu międzynarodowego składającego się z 7 krajów. To była Holandia, Francja, cała Skandynawia, Słowacja, jeszcze wtedy Czechosłowacja, potem Czeska Republika i Słowacja, Węgry. W związku z tym cały plan wydawniczy był jak gdyby narzucany przez edytorów ze Szwecji. I tak się działo do 90 chyba trzeciego roku, o ile dobrze pamiętam. Wtedy mogliśmy, trzeba nadmienić, że wydawanie, narzucenie programu powodowało tańszy druk po prostu. Wszyscy mieli te same filmy. Tłumaczyliśmy tylko także koszty rozdzielone na 7 krajów były po prostu minimalne i to była kwestia po prostu no, jak biznesu, kalkulacji. Natomiast w miarę kiedy TM Semic stawał się no, dosyć już dużym wydawnictwem, wydawaliśmy mnóstwo komiksów, no, cała edytorska robota spadała na mnie i na Arka. Czyli my dobieraliśmy. Oczywiście nie mogliśmy szaleć, natomiast już potrafiliśmy zrobić po prostu polską... Cały plan wydawniczy robiło się na 12 miesięcy, także wiedzieliśmy już, co w grudniu będzie wydane w danej serii.
Jak to się ma do przykładowo serii z Ostatnim Czarnianinem, z Lobo? Czy spotkaliście się z jakimiś no, nieprzyjemnymi odezwami ze strony czytelników, może nie tyle czytelników, ale odbiorców, którzy byli niezadowoleni z treści, która no, dość była kontrowersyjna jak na tamte czasy.
Lobo?
Tak, Lobo.
Ostatni czas. Nie, to...
Lobo, cała seria, no bo to zaczęło się od ostatniego Czarniana, 93, potem powrót Lobo, który był jeszcze bardziej hardkorowy chyba.
Czarniana.
I tak dalej, i tak dalej, i tak dalej, prawda, więc...
Tak, zresztą pamiętam, to były, zdaje się, prezydenckie, Lobo powraca, prezydenckie wybory i był Kwaśniewski, zdaje się, z Wałęsą i napisaliśmy Ale kwas.
Tak, tak. Było coś takiego, pamiętam, no.
W chmurce, tak, także to... Lobo akurat był bardzo dobrze przyjęty. Nie wiem, czy się spodziewałem, czy nie spodziewałem. W każdym razie nie baliśmy się tego tytułu i do tej pory jest jak gdyby klasykiem już w tej chwili, także zresztą jest to chyba najlepszy Lobo kiedykolwiek był wydany.
No, to prawda.
Najlepszy Alan Grant i Simon Bisley, także nie zastanawiałem się i nie zastanawialiśmy się specjalnie, jaki będzie, czy będzie to, tak jak mówisz, hardkorowe.
Wtedy, no bo...
Wtedy jeszcze nieznane słowo, w każdym razie nie w potocznym języku polskim. Bardzo dobrze przyjęty, nie mieliśmy żadnych problemów.
Jasne.
Mieliśmy problemy, jeśli chodzi o problemy, o których mówisz, to mieliśmy problemy z Punisherem, dlatego że był zbyt hardkorowy,
A najgorzej przyjęty komiks?
krwawy. Najgorzej przyjęty komiks, to musiałbym 10 lat wstecz, znaczy 10 lat wydawnictwa, tyle serii. Jeśli chodzi o wydania specjalne, najgorzej przyjętym był Green Lantern opowieści Gauntleta, chyba to się tak nazywało. Natomiast serie, które były słabe, które ja w zasadzie byłem przeciwko od początku, to był Phantom, to był Tarzan, który nie był najlepszym, Żółwie Ninja, które były oprócz okładek Glena Fabry'ego, były słabym komiksem, no ale to wszystko to były działania też marketingowe, które nie były w pewnym sensie narzucone przez nikogo, natomiast no, trzeba było patrzeć po prostu, co jest popularne na rynku i dlatego wybieraliśmy. A skoro mieliśmy taką możliwość kupienia praw, to tak robiliśmy.
Przyczyny upadku wydawnictwa.
No jak zwykle bywają różne. Jak to mówi się, sukces ma wielu ojców, a porażka jest sierotą.
Wydaje mi się, że podstawową przyczyną było nieporozumienie na linii dyrekcja i zespół edytorski. Mówię tu o... Muszę nadmienić jedną rzecz, że komiksy pod koniec lat 90. Nie sprzedawały się dobrze. Zeszliśmy, znaczy nasze, na początku, jeżeli była dobra, to było około 35 tysięcy sprzedanych egzemplarzy. Potem to było w granicach 20-15. I kiedyś pamiętam takie spotkanie z szefostwem, z prezesem, że nie jesteśmy w stanie kontynuować, jeżeli nie zaczniemy czegoś innego. W związku z tym wydawnictwo rzuciło się na albumy kolekcjonerskie. I wszelkie tak zwane ofowa publikacja, to były różne wydawnictwa, w zasadzie finansowała wydawanie komiksów. Bardzo trudno nam było, szczególnie w dobie wchodzącego internetu. Nie udało się załatwić strony, nie udało się zrobić strony, nie było to nikomu potrzebne oprócz, powiedzmy, nas. Nie dało się namówić. No, różne przyczyny. Wydaje mi się, że w pewnym sensie brak spojrzenia przyszłościowego, brak wizji w pewnym sensie ze strony dyrekcji, która po prostu straciła zainteresowanie komiksem. A nawet w pewnym momencie jak gdyby się wstydziła. Nie chcieli być uważani za wydawnictwo, za prezesów, którzy wydają komiksy, bo to było słowo pejoratywne. Komiks zawsze się źle kojarzył i wszystko było dobrze, gdy się sprzedawały po 100 tysięcy, natomiast jak upadło, to dostawaliśmy z arkiem po głowie, jeżeli coś się nie sprzedawało. Czego przykładem był na przykład Sąd nad Gotham. Jeżeli Państwo pamiętają wydanie Bisleya i Alana Wagnera. Rewelacyjny komiks wydany na kredowym papierze.
Bo jeden z pierwszych takich
Tak, który poniósł kompletną finansową klapę i dostałem po głowie w sposób straszny, dlatego że byłem przekonany, że takie wydanie i ta wizja komiksu, ta malarskość będzie sukcesem, natomiast okazało się, ono po prostu było za drogie, było źle przekalkulowane. Czyli ja podejrzewam, że po prostu cena była za mała i tak zwany break-even nigdy nie powstał. Czyli opłacalność. No i komiks praktycznie poniósł klapę. Tam chyba wtedy to były rzędu 30 tysięcy złotych, no na stare jakoś się tam przelicza, ale nie pamiętam już w tej chwili, ale bardzo długo. 300 tysięcy, przepraszam.